Niespodzianeczka, może to już było, ale mamy rzecz ekstra, ekstra, czyli apartament sto metrów kwadratowych, Via Longa, wszystkie okna nowe, wszystkie okna zewnętrzne, maksimum słońca, maksimum widoku na góry, duży balkon, trzy sypialnie, salon, kuchnia, łazienka. Wszystko gotowe do wprowadzenia. Trzeba przemalować, odświeżyć. Wszystkie drzwi nowe, nawet jeszcze jest taka komórka. Pokoje duże. Nieruchomość bankowa. Łazienka z kabiną. Wszystko tip-top. Kuchnia z marmurowym blatem. Tu sobie coś tam można jeszcze dorobić. I ostatni pokoik. Cena trzydzieści sześć tysięcy euro. I po prostu tylko brać, kupować. Pytanie, gdzie haczyk? Może kupić tylko osoba, która tu zamieszka. Nie można tego kupić na inwestycję jako podwynajem. Bardzo ważne. Ale lokalizacja i stan to jak za darmo. Pozdrawiam.